Beliarze, twoja wola została spełniona.
Zwyciężyłeś. W zamian pozwolę ci teraz wejrzeć w przyszłość.
Dziękuję. Właśnie to chciałem usłyszeć. Oddziały królewskie i paladyni znów urosną w siłę, dumę i potęgę. Przez wiele lat Lee łaknął krwi króla z powodu zdrady Robara. Król Robar nie żyje. Zemsta Lee nareszcie się dokonała. Lee zostanie teraz generałem armii. Dzięki swym zdolnościom przywódczym ponownie zjednoczy rozbite grupki ludzi. Gorn pozostanie w Gotha i odbuduje stary zamek. Stanie się on azylem dla tych wszystkich, którzy przetrwali wojnę. Władza orków została obalona. Ci, którzy przeżyli wojnę, powrócą do swoich miast i krain. Królestwo ludzi czeka długa era pokoju. Władza asasynów będzie się umacniać i wkrótce obejmie całą Myrtanę. Kultura koczowników zniknie z piasków pustyni. Diego zostanie moim skarbnikiem. Będzie zarządzać bogactwem gromadzonym w moim skarbcu. Lester znajdzie tak długo poszukiwany spoczynek w Bradze i przekształci rozpalone piaski pustyni w żyzne pola, na których będzie rosło jego bagienne ziele. Angar będzie miał dość walki i poszuka spokojnego życia w izolacji wśród ruin Warantu. W górach Nordmaru życie wkrótce powróci na stare tory. Barbarzyńcy ostatecznie odzyskają ziemię swych przodków. Wśród białych gór Nordmaru zapanuje cisza. Milten pozostanie w klasztorze i nadal będzie studiować pisma pradawnych. Jako stary, siwy człowiek stanie się najmądrzejszym z mądrych i zacznie przekazywać swą ogromną wiedzę studentom. Trochę czasu zajmie mu zrozumienie, że podjąłem słuszną decyzję. A Lares? Z pewnością zawsze będzie tam, gdzie można coś dostać. No cóż, to już wszystkie? To się okaże. Wiadomo tylko jedno. Wszystko będzie w porządku.